Żyliśmy z dnia na dzień. Praca, pogoń za karierą. Brak czasu na relacje. Brak czasu na refleksję, na wartości. Zawsze w biegu. Beztrosko, jakby wczoraj i jutro nie istniało. Świat pędził jak oszalały, jak rozpędzony pociąg bez hamulców i bez stacji końcowej.
Tak właśnie było do marca dwa tysiące dwudziestego roku. Z dnia na dzień naszą rzeczywistość opanowały nowe słowa: pandemia, lockdown, koronawirus, COVID dziewiętnaście. W ciągu zaledwie kilku godzin świat został przemodelowany. Życie przeniosło się do internetu, który stał się jedyną platformą społecznego kontaktu. Ale stał się także miejscem poszukiwań odpowiedzi na pytania o rzeczywistość, o przyszłość, a w końcu o nadzieję.
Jednym z takich miejsc niosących nadzieję od pierwszych godzin ogłoszonej pandemii był kanał YouTube Ośrodka Radiowo-Telewizyjnego Głos Nadziei. To on stał się miejscem adwentystycznego Głosu Nadziei w tysiącach polskich domów.
Gdy zamknięto zakłady pracy, sklepy, a nawet kościoły, gdy większość ludzi została odizolowana w swych domach, a na ulicach panowała zupełna pustka, w siedzibie Głosu Nadziei w Warszawie światło nie gasło do późnych godzin nocnych, a wszystko po to, by każdego dnia publikować nowe programy, które niosły ukojenie i niwelowały społeczny strach przed niepewnym jutrem.
Zalecenia zdrowotne, konsultacje medyczne, poradnictwo rodzinne, a przede wszystkim duchowe refleksje były codziennym pokarmem dla tysięcy odbiorców poszukujących w niepewnym świecie wiary, nadziei i miłości.
Join us in this global effort to serve humanity.
Przyłączcie się do nas w wykonywaniu dzieła w służbie ludzkości.
More than ever, we need to be like Jesus, expressing his love and compassion for everyone.
Bardziej niż kiedykolwiek powinniśmy być jak Jezus, który każdego człowieka obejmował swoją miłością i współczuciem.
Z powodu pełnej społecznej izolacji, niekiedy w celu realizacji programu trzeba było sięgać po łącza telefoniczne.
Wielu komentatorów zwraca uwagę na koniec pewnej epoki i pewnego porządku świata. Tak to właśnie pastor odbiera?
Wszyscy jesteśmy w centrum pewnego konfliktu, walki o zdrowie, walki z zagrożeniami. Jest to rzeczywiście coś, co sprawia, że od tych kilku tygodni świat już nie jest ten sam. Zakończyła się definitywnie pewna epoka, która sprawiała, że mogliśmy czuć się bezpiecznie.
Kolejnym kryzysem, który pojawił się w Polsce, był kryzys uchodźczy i napięta sytuacja na granicy polsko-białoruskiej. I tym razem kanał YouTube Głos Nadziei stał się aktualnym nośnikiem zrównoważonych refleksji, pełnych nadziei i pokoju wobec zaistniałych zdarzeń, wyznając zasadę, by być blisko ludzi i ich codziennych spraw.
Czy możemy być obojętni na cierpienia innych? Przecież w przeszłości my, Polacy, również próbowaliśmy wyemigrować do różnych krajów i z reguły byliśmy przez nie przyjmowani. Sądzę, że powinniśmy połączyć się we wspólnych modlitwach w intencji migrantów oraz znalezienia rozwiązania tej sytuacji.
Dla kanału YouTube Głos Nadziei to nie był pierwszy akcent białoruski. Kilkukrotnie widzowie mogli wysłuchać choćby wspaniałego chóru z Brześcia. Wykonawcy, soliści, zespoły, chóry to nieodzowna część oferty programowej Głosu Nadziei. Ostatnim publicznym nagraniem Głosu Nadziei przed pandemią była również realizacja koncertu. Tym razem ukraińskiego chóru z Lwowa. Dziś budzi on jeszcze większe emocje, a nawet wzruszenie. Nikt nie przewidywał, że to ostatni taki występ prawdopodobnie na wiele kolejnych lat. Najpierw wpłynęła na to pandemia, a potem oczywiście wojna.
W chwili obecnej wszyscy solidaryzujemy się z narodem ukraińskim. Wojna jest najbardziej dramatycznym doświadczeniem dla każdej osoby, a w szczególności dla dzieci, młodzieży i osób starszych. Jako chrześcijanie nie możemy być obojętni na krzywdę i niedolę naszych przyjaciół z Ukrainy.
dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku świat obudził się w innej rzeczywistości. I znów kanał YouTube Głos Nadziei zaledwie w kilka godzin od rosyjskiej inwazji na Ukrainę stał się nośnikiem słów nadziei w swoich programach telewizyjnych i radiowych.
Po siedemdziesięciu siedmiu latach znów jako Polska, Europa i świat stajemy w obliczu globalnych działań wojennych. Bo wojna na Ukrainie to nie lokalna operacja w sąsiednim kraju, ale rzeczywisty dramat i zagrożenie dla nas wszystkich.
W celu pozyskiwania wojennych informacji i publikowania ich w polskiej przestrzeni medialnej, Głos Nadziei nawiązał kontakt ze swoim odpowiednikiem w Ukrainie, równocześnie modląc się o kolegów z kijowskiej redakcji Hope Channel. Wspólnie szukano odpowiedzi na pytanie o jutro, o sens życia, o wiarę w Boga.
Na kanale YouTube Głos Nadziei publikowano poruszające świadectwa wiary z Ukrainy, które relacjonowały choćby pierwsze godziny ataku na Kijów oraz dramat zwykłych ludzi, kobiet, dzieci i ich tułaczy los jako uchodźców.
І біжить наша охорона з нашого Ж К і каже, що за першим будинком п'ятнадцять чоловік.
Przybiegli ochroniarze z naszego osiedla i powiedzieli, że za pierwszym blokiem jest piętnastu rosyjskich żołnierzy.
Це був ворог.
Насправді стало страшно, тому що ми розуміли, що війна переходить у фазу тероризму, відкритого тероризму.
Przeraziliśmy się, bo zrozumieliśmy, że ta wojna weszła w fazę jawnego terroru.
Ми швидко забігли в будинки, позачиняли квартири.
Uciekliśmy szybko do domu, zamykając za sobą drzwi.
Ти не знаєш, може вони зараз увірвуться до тебе в будинок, може вони тебе розстріляють.
Nie wiedzieliśmy, czy zaraz nie włamią się do naszego bloku i nie zaczną rozstrzeliwać ludzi.
Ми не могли зрозуміти, що в них в голові.
Po ludziach, którzy robią takie rzeczy, wszystkiego można się spodziewać.
Керуються злим духом просто.
Twórcy kanału YouTube Głos Nadziei sięgnęli dla polskich widzów i słuchaczy po wojenne komentarze również z dalekiej Ameryki.
Hope Channel Ukraine, Hope Channel Russia, Hope Channel Poland, Hope Channel Romania, Hope Channel Moldova.
Mamy ośrodki Hope Channel w Ukrainie, w Rosji, w Polsce, w Rumunii, w Mołdawii.
Yeah.
So, so it's impacting a lot of people.
Więc cała ta sytuacja dotyka wiele osób.
God gave you an idea.
Thursday morning, four A M, bombs started to explode on Ukraine, and people were still sleeping.
Kiedy rozpoczęły się te niewyobrażalne wydarzenia dwudziestego czwartego lutego, gdy ludzie jeszcze spali, a pociski rakietowe zaczęły spadać na Ukrainę,
Um, we were thinking as Hope Channel family, uh, what is happening with, uh, our brothers and sisters, what is happening to our team there?
jako ogólnoświatowa rodzina Hope Channel zastanawialiśmy się, co się stało z naszymi braćmi i siostrami, z naszą ekipą.
And, and we've got
Adwentystyczny Głos Nadziei w kontekście ukraińskiego kryzysu był także słyszalny niejednokrotnie na antenach Polskiego Radia.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka.
W programie Kościoły w Polsce i na świecie wita Państwa Jan Kot. Wciąż trudno przyzwyczaić się do wojny, oswoić się z nią, a tym bardziej zrozumieć jej sens. Warto jednak w tym wszystkim znaleźć okruchy dobra, które pomogły wielu potrzebującym przejść przez ten dramatyczny czas. O tym w dzisiejszym programie.
Trzeciego dnia wojny, w nocy, o drugiej w nocy przybył bus z uchodźcami, to byli pierwsi nasi tutaj właśnie goście i nikt na to nie był gotowy, sądzę, ani u nas w kościele, ani nigdzie w Polsce, ale to nam dało taki właśnie bodziec, impuls, by zacząć organizować i rzeczywiście to była taka duża, spontaniczna akcja, kiedy nagle pojawiły się kołdry, śpiwory, materace, jedzenie. Wielu ludzi dobrej woli odpowiadało na wszelkie apele, które kierowaliśmy.
Na kanale YouTube Głos Nadziei można było wysłuchać także wystąpień muzycznych, w tym specjalnych koncertów zrealizowanych na rzecz ofiar wojny.
Wierzymy, że już wkrótce Bóg pozwoli na zakończenie tego dramatu i ujarzmi siły zła. Siostry i bracia Ukraińcy, jesteśmy z wami.
Dear friends, dear colleagues from Media Ministry in Poland, we didn't contact uh, before so often, but last year when we had a lot of suffering, a lot of pain, you became our close friends, you became our good friends, and we thank God that He sent you to us and made a lot for us uh, through you.
Drodzy przyjaciele pełniący medialną misję w Polsce, wcześniej nie kontaktowaliśmy się zbyt często, ale w minionym roku, który przyniósł nam mnóstwo cierpienia, staliście się naszymi dobrymi przyjaciółmi. Dziękujemy Bogu za to, że tak wiele dla nas przez was dokonał.
When you have your anniversary, we want to wish you special God's guidance.
Życzymy wam szczególnego Bożego prowadzenia.
We know that you work in very complicated uh, environment, that you have uh, secular people near you, and you have to do very important work in media ministry in Poland.
Wiemy, że działając w złożonym, zsekularyzowanym środowisku, wykonujecie bardzo ważną posługę medialną w Polsce. Życzymy wam Bożego prowadzenia. Tego teraz potrzebujemy i tego teraz pragniemy.
We wish you God's guidance. It's uh, what we need now, it's uh, what we want now, and we send our warmest greetings from uh, Hope Media Group Ukraine to all you, our friends.
Najserdeczniejsze pozdrowienia dla wszystkich naszych polskich przyjaciół od Hope Media Group w Ukrainie. Warto wspomnieć, że wszystkie treści kanału YouTube Głos Nadziei, a nawet więcej, od kilku lat można oglądać również w całodobowej telewizji internetowej Hope Channel Polska, która działa w oparciu o decyzję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z dwa tysiące siedemnastego roku. Stacja ta dostępna jest między innymi w każdym smartfonie po zainstalowaniu darmowej aplikacji. Głos Nadziei to nie jedynie działalność telewizyjna. Głos Nadziei łączy także wieloletnia aktywna współpraca ze Światowym Radiem Adwentystycznym A W R, dzięki czemu polski ośrodek pozyskuje dla polskiej opinii publicznej dziennikarskie relacje z wielu, często odległych miejsc świata, gdzie docierają reporterzy A W R. W ostatnich miesiącach również z Ukrainy.
Jesus is coming soon, and that's the best news we can share.
Jezus nadchodzi i jest to najlepsza nowina, którą możemy się podzielić. Dziękuję Wam, przyjaciele, za wspólną pracę w dziele, jakim jest największe powołanie wszechczasów
Thank you, friends, for partnering with us in the greatest calling ever, the saving of souls for the kingdom of heaven.
– zbawienie dusz dla Królestwa Niebieskiego. Ponad czterdziestoletnia działalność radiowa Głosu Nadziei nie ustaje, a wręcz stale aktywnie rozwija się, czy to poprzez współpracę z Polskim Radiem, czy poprzez działające od kilku lat radio internetowe Głos Nadziei, które także dzięki darmowej aplikacji może być dostępne w każdym smartfonie.
Mozolna praca przy cyfryzowaniu archiwów przywraca również nieprzemijające w swej aktualności przesłania znamienitych mówców sprzed lat. Bo Radio Głos Nadziei to coś więcej niż tylko radio. Przysyłam pozdrowienia dla całej Polski.
Greetings to our Polish Union, our people in Poland. We've had Adventist World Radio there for forty years.
W tym wspaniałym kraju Światowe Radio Adwentystyczne Głos Nadziei nadaje już od czterdziestu lat.
It has been broadcasting all across that great country. I'm so excited as to what is going to happen as we continue to broadcast evangelistic sermons all across that great country of Poland.
Z radością wyglądam owoców dalszej działalności ewangelizacyjnej Radia Głos Nadziei w Polsce.
Thank you, church leaders.
Dziękuję liderom Kościoła i wiernym za głoszenie prawdy objawionej w Jezusie.
Thank you, church members in Poland, for broadcasting the truth as it is in Jesus.
Jezus mówi, będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi, czyli również w Polsce.
Jesus says, when this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, that means Poland, then the end shall come.
I wtedy nadejdzie koniec.
So let's work together through Adventist World Radio, through our churches, through the conference office and the union office.
Współpracujmy w ramach Światowego Radia na poziomie wszystkich szczebli Kościoła. Dziękuję Wam za wspieranie adwentystycznej misji radiowej w Polsce.
Thank you so much for your support for Adventist World Radio in Poland.
Kanał YouTube Głos Nadziei to nie tylko medium reagujące na bieżące wydarzenia społeczno-polityczne, ale także miejsce na programy artystyczne oraz głębokie duchowe refleksje, często zmieniające dotychczasowe życie widzów i słuchaczy. Misja to słowo, które przyświeca każdej medialnej publikacji Głosu Nadziei.
Warto zauważyć, że tylko w okresie od wybuchu pandemii poprzez kryzys migracyjny, wojenny i ekonomiczny do dziś kanał YouTube Głos Nadziei opublikował ponad pięćset materiałów filmowych, w tym aż pięć premierowych serii wykładów biblijnych, które łącznie uzyskały ponad milion sto tysięcy wyświetleń.
You know, I just uh, thank you.
Dziękuję Wam, że byliście z nami każdego wieczora.
Some of you have come virtually every night. Some have come every night to interact with this program.
Wielu z Was oglądało i słuchało nas regularnie, uczestnicząc w tym programie za pośrednictwem internetu i telewizji.
Some of you that are here today haven't even watched me maybe online or the internet or television. Bless your hearts. So you've been really part of this team.
Staliście się częścią naszego zespołu, słuchając przedstawionej biblijnej prawdy.
And you know, along the way, we're teaching Bible truth. You know, Bible.
Najlepszym dowodem na dynamiczny rozwój kanału YouTube Głos Nadziei jest fakt, iż na początku pandemii miał on dwa tysiące sześćset subskrybentów, a dziś, zaledwie trzy lata później, jest ich ponad czternaście tysięcy. Jest to wzrost o ponad pięćset procent. Jest to wynik niespotykany wcześniej w historii tego kanału, który zresztą w tym roku będzie świętował swoje piętnastolecie. Wystarczy powiedzieć, że jeden film, film o Annie German, osiągnął ponad milion wyświetleń. To są bardzo wymierne liczby i dziękować za to Bogu, że możemy taką służbę pełnić ku Jego chwale.
Już teraz przekroczyliśmy pięć milionów wyświetleń od początku istnienia kanału. Istotną sprawą jest nie tylko docieranie do nowych odbiorców, ale wchodzenie z nimi w interakcję. Czaty, fora, korespondencja, rozmowy indywidualne to wartości same w sobie.
Tylko podczas serii Panorama Proroctw odnotowaliśmy ponad tysiąc komentarzy, a na koniec wpłynęły do nas tak zwane karty decyzji. Grono osób zadeklarowało swoją chęć oddania życia Jezusowi, bo misja, moi drodzy, to relacje. Także relacje ze społeczeństwem, właśnie za pośrednictwem kanału YouTube Głos Nadziei, by szeroko dzielić się Ewangelią pokoju, miłością do bliźnich i nadzieją na lepszy świat.
Misja ewangelizacyjna kanału YouTube Głos Nadziei to także, a może przede wszystkim, realizacja projektu telewizyjnego Studium Pisma Świętego Hope Channel. Główny prelegent i autor, pastor Derek Morris, znany jest w Polsce nie tylko z programów telewizyjnych, ale i z osobistych spotkań podczas jego pobytu w naszym kraju. To właśnie kanał YouTube Głos Nadziei transmitował na żywo serię jego prelekcji, zakończonych uroczystością Chrztu Świętego w wodach jeziora Lubie.
Cotygodniowe studium Biblii Hope Channel, publikowane na kanale YouTube Głos Nadziei, tylko w ostatnim roku odnotowało czterysta tysięcy wyświetleń. A przecież program ten w języku polskim możemy oglądać wspólnie już od dziesięciu lat.
Dear friends in Poland, I want to congratulate you on ten years being part of our Hope Sabbath School family.
Drodzy przyjaciele z Polski, pragnę wam pogratulować. Od dziesięciu lat współtworzycie rodzinę Szkoły Sobotniej Hope Channel.
Even though we can't speak Polish, we're so thankful that Hope Channel Poland puts Polish voiceover on our interactive study of the Word of God, and you can join us as we study from week to week.
Nie znamy polskiego, więc jesteśmy wdzięczni Bogu za to, że zespół Hope Channel Polska opracowuje rodzimą wersję naszego interakcyjnego studium Słowa Bożego i że co tydzień jesteście z nami.
Our greatest prayer is that you, with us, would draw closer to Jesus every day through a study of His Word.
Modlimy się, abyście codziennie razem z nami zbliżali się do Jezusa poprzez studium Jego Słowa.
Jesus is coming soon.
Jezus wkrótce przyjdzie.
We want to welcome you and thank you for being part of our family.
Cieszymy się, że jesteście częścią naszej rodziny.
We'll give you a wave right now, and God bless you.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Stay close to Jesus, and we'll welcome one another together in the kingdom of God.
Trzymajcie się blisko Jezusa, aż do naszego spotkania w Królestwie Bożym. Niech Bóg Wam wszystkim błogosławi.
God bless you all.
Drodzy, jako zespół kanału YouTube Głos Nadziei przyłączamy się do słów pastora Dereka Morrisa. Modlimy się, abyście codziennie razem z nami zbliżali się do Jezusa poprzez studium Jego Słowa. Jezus wkrótce przyjdzie. Cieszymy się, że jesteście częścią naszej rodziny.
A jeśli zechcecie wspomóc swymi darami, dobrą energią dalszy rozwój naszego kanału, będziemy niezwykle wdzięczni. Wspólnie możemy tworzyć naprawdę wielkie dzieła ku chwale naszego Boga. Trzymajcie się blisko Jezusa aż do naszego spotkania w Królestwie Bożym. Niech Bóg wam wszystkim błogosławi.
Хай закінчиться війна! Збережи Україну, Україну. А-а-а. Збережи Україну. А-а-а. Я кажу ні.